Zasiadka nazywa się zasiadką nie bez przyczyny. <laughs>
Tak, po prostu spędzamy tutaj no, większość czasu siedząc, siedząc w fotelu, tak?
Tak jest.
I tutaj firma Anaconda przygotowała kilka rodzajów foteli. Mamy ze sobą trzy. Tutaj jeden z tańszych, Magis Chair. Ja może pokażę, jak on funkcjonuje. Oczywiście nogi, nogi regulowane, cztery nogi regulowane. Po prostu prosty, zwykły fotel bez jakichś zbędnych gadżetów, tak?
Prosty fotel do siedzenia.
I całkiem wygodny. Drugi fotel, jaki macie przed sobą, to jest D C M L yy, Freelancer.
Tak, wersja camo.
Też wersja camo, cztery nogi yy, też regulowane.
Jak, jak, to, jak to freelancer.
No i tu jest, yy, tu mamy regulację boczną, tak?
Tak, jest regulacja, regulacja na pokrętłach.
Możemy sobie ustawić w dowolnej pozycji fotel, można się położyć, trochę zdrzemnąć.
Tak.
Także jak jest komu wygodnie. Trzecia propozycja, proszę, proszę mów.
To już jest klasyk w naszej ofercie, czyli taki visitor chair, czyli fotel dla gości. To jest e, fotel mniejszych rozmiarów, ale też kompaktowy, przez co możemy go zabrać dla gości.
Tak. A, a często, często nas odwiedzają koledzy. Także mamy taki dla nich fotelik, żeby sobie posiedzieć, porozmawiać o braniach. <laughs> I taki fotel kosztuje trochę więcej niż trzy stówki. Także nie jest to dużo, nie zajmuje dużo miejsca. Ponownie nogi regulowane, tak, jak są jakieś nierówności.
Tak jest. No, regulowane nogi, regulowane oparcie, także jest tutaj kilka konfiguracji.